Cześć wszystkim, jesteśmy jakieś półtora roku po tym, jak rozpocząłem zrzutkę w całkowicie nowym tunelu do uprawy grzybów, który już istnieje, który się już sprawdza, działa, lecą już właściwie drugie doświadczenie, myślę, że dość ciekawe, doświadczenie z wykorzystaniem różnych wytłoków z buraka i selera w uprawie grzybów. Ogólnie rzecz biorąc, jak tutaj widzimy, różne grzybki rosną, mamy sprawnie działający system nawilżający, mieszanie tutaj podłoża, oświetlenie LEDowe. Może nie jest to top światowej technologii uprawy grzybów, ale w porównaniu do tego, co było, jest bardzo nieźle. Ale chodźmy zobaczyć dalej, co tu się jeszcze dzieje. I jesteśmy w pomieszczeniu, w którym spędziłem najwięcej czasu i które było mi najbardziej potrzebne, czyli właściwie całkowicie zrobionym laboratorium, które służy do produkcji kostek, do produkcji grzybni. To, co tutaj widzimy, to i widzieliśmy w poprzednim filmiku w gruncie rzeczy, był tu magazyn rzeczy niepotrzebnych, a w tym momencie mamy mnóstwo rzeczy potrzebnych i przydatnych, czyli różne rodzaje, dwie komory laminarne, jedna zrobiona własnoręcznie, druga, która została mi przekazana, autoklaw, lodówka. No, mamy tutaj takie lata 70., ale równocześnie wszystko fajnie pracuje, fajnie się sprawdza i bez wsparcia, które otrzymałem, nigdy by to nie powstało. Tutaj też powstało drugie pomieszczenie, w którym dokonuję inkubacji kostek, czyli cały czas jeszcze niektóre osoby się do mnie nie odezwały, które mnie wsparły. Takie kostki czekają na te osoby, żeby mogły sobie te grzybki wyhodować w domu. Te pomieszczenie, wszystko też zostało tutaj skonstruowane. Mamy tutaj oczyszczacz powietrza, troszkę większą temperaturę i tutaj sobie właśnie kostki grzybowe dojrzewają, żeby potem znaleźć się w tych odpowiednich warunkach do uprawy. Wcześniej było to połączone, nie było to korzystne. Teraz ta uprawa jest w innym miejscu i wszystko się znacznie lepiej sprawdza. W tym pomieszczeniu, które też pokazywałem wcześniej, był troszkę bałagan na filmiku. Obecnie też troszkę bałagan jest, ale wszystko powoli się zmienia, a to jest taki bałagan twórczy, czyli po prostu wiem, gdzie co jest, a to jest najważniejsze. Wytrząsarka, którą kiedyś pokazywałem, już kolejny raz ewoluowała. Teraz już całkiem nieźle funkcjonuje. Po pierwszych próbach jesteśmy, więc się to sprawdza. Te pomieszczenie jest troszkę właśnie magazynem różnych rzeczy, które są przydatne przy ogólnie pracy z grzybami. Tutaj też na przykład, tak jak wcześniej mówiłem, w betoniarce mieszam podłoże.
Prawdopodobnie w przyszłości będą też tutaj prowadzone zajęcia. Natomiast kolejna przyszłość, czyli całkowicie nowe pomieszczenie, które też odnowiłem od zera. Na razie widzimy, na pewno będzie tutaj toaleta, bo tego w prawdziwym laboratorium brakuje. Natomiast co dalej? Być może też druga komora, w której będą uprawiane grzyby. Być może też jakiś inny pomysł. Zobaczymy, jak się wszystko rozwinie. No i jesteśmy w miejscu, gdzie wszystko się zaczęło, czyli powstała moja praca magisterska kilka lat temu. W tych oto wannach rozpoczynałem pierwsze doświadczenia, zalewając słomę wrzątkiem i ją w ten sposób pasteryzując. W tym miejscu chciałbym podziękować wielce wszystkim ludziom, którzy mnie wsparli na zrzutce. Dzięki temu wszystko to się udało ruszyć. Jedna rzecz, no to ruszyć te pieniądze, które dostałem, a dwa, no mnóstwo inspirujących ludzi, którzy podpowiadali mi różne idee, które mogę zrobić, mnóstwo nowych znajomości i to chyba znacznie bardziej wartościowe niż jakakolwiek złotówka, którą otrzymałem. Natomiast ilość wsparcia, jakie tutaj dostałem na Uniwersytecie Rolniczym, to jest zupełnie druga kwestia, bo zrzutką udało się zacząć, a tak naprawdę dzięki wsparciu tutaj na uniwersytecie udało się to wszystko zakończyć. Dzięki rektorowi Włodzimierzowi Sademu udało się otrzymać dotację kilkukrotnie przekraczającą to, co zebrałem na zrzutce. Bardzo tutaj dziękuję za to, za te pieniądze i to, że udało się dzięki temu to wszystko stworzyć. No, olbrzymie wsparcie też od obu dziekanów, którzy, pana profesora Stanisława Mazura, który pozwolił mi w tym miejscu działać, no i też obecnego dziekana profesora Kunickiego, który mnie tutaj cały czas wspiera. No zdecydowanie dwie wspaniałe promotorki, które mam, panią profesor Agnieszkę Sękarę i panią profesor Bożenę Muszyńską z Collegium Medicum UJ. No, bez ich pomocy tak naprawdę nie mógłbym tutaj działać. Dzięki nim jestem w świetnych anglojęzycznych publikacjach i wszystko to się rozwija. No wszystko, co tutaj też widzimy, to nie tylko moja praca. Szczególne tutaj podziękowania dla Krzyśka Bialikiewicza, u którego tak naprawdę miałem pierwsze porządne inżynieryjne praktyki i dzięki wspólnej współpracy z nim w czasie pandemii właściwie większość rzeczy, które widzieliśmy na tym filmiku, udało się stworzyć. No, bardzo wiele innych ludzi też mi pomogło. Cały warsztat Uniwersytetu Rolniczego, który pomagał z różnymi hydraulicznymi rzeczami, elektrycznymi rzeczami, czy nawet studenci, którzy tutaj na różnych praktykach, czy w ramach koła naukowego pomagali to wszystko tworzyć. Więc nie jest to wszystko moja praca, jest to praca wielu ludzi i myślę, że dalej będzie to tak funkcjonowało.
Myślę, że to na razie jest tak naprawdę, myślę, powolny koniec początku i dopiero całą zabawę z grzybami zaczynam. No, myślę, że jest to fajny pomysł, warto to rozwijać. Grzyby to trochę pożywienie, pokarm przyszłości, które nie dość, że dostarczają wielu substancji prozdrowotnych, to przy okazji świetnie smakują i też są po prostu wartościowym pożywieniem. Więc myślę, że wkrótce może powstaną nowe filmiki, w których pokażę trochę od kuchni, jak uprawia się grzyby. Tak czy siak jeszcze raz dziękuję wszystkim za pomoc i do zobaczenia.